No hej, witam Was. 8 września 2023, Warszawa, bulwary nad Wisłą. Właśnie wczoraj późnym wieczorem wróciłem z Węgier, Budapesztu. Nocleg w Warszawie. Dzisiaj mam po 19 pociąg już do domku. I tak wykorzystuję czas, sobie chodzę nad bulwarami nad Wisłą w Warszawie. Tu jest most samochodowo-tramwajowy na Pragę. Tu jest gastronomia nadwiślańska na bulwarach. Super. Bardzo lubię takie rzeczy. No, wczoraj oglądałem mecz. Chłopaki się popisali jak zawsze. Ale no cóż, taki los, tak grają. Tu budują jakąś kładkę chyba, czy kolejny most. Ale bardziej to mi wygląda na jakąś kładkę, może dla rowerów pieszych. No, stan Wisły nie jest wysoki. W Dunaju był wyższy. Coś tam mi przerwało, tu są praskie blokowiska już. Budowa jakiejś kładki. Nie wiem jak to, mostu. A ma chyba jakaś kładka, bo tu co chwilę jakiś most, prawie jak Wrocław. Mówię, no w Budapeszcie stan Dunaju był wyższy niż Wisły. W poniedziałek bezpośrednią z Konina do Katowic, z Katowic do Ostrawy czeskiej. To chyba na 3 dni jadę, no. Niestety dzisiaj urlop taki, niestety, niestety, no, urlop taki europejski, no. Praktycznie przygraniczny. Bo miała być Grecja, ale no ze względu na tą sytuację pożarową, no odpuściłem tak samo Turcję. Żałuję, nie wiem, żałuję czy żałuję. Nie umiem tego określić. Może na wiosnę wypali jakiś Egipt, bo na jesień to chciałbym wyskoczyć do Rzymu, ale to już nie pociągiem, jednak bym wybrał samolot.
Mówię, no gastronomia jakaś tu działa. Jakieś remonty. No dzieje się, dzieje się nad bulwarami. Okej, no to miłego oglądania. Zapraszam jak tradycyjnie do oglądania moich filmów i na Instagrama. Się dowiedziałem od jakiegoś pana rowerzysty, że tu jest zbudowana kładka pieszo-rowerowa na Pragę. No i super, super. Pochwalam takie rzeczy. O, tu dalsza część, taka plaża nad Wisłą. Wydzielona fajnie, toalety, prysznice porobione. Europa. Gastronomia, stoliki. Super rozwiązanie. Brawo dla Trzaskowskiego. Ludzie przebywają, bawią się, cieszą się. Reklama warszawskiej kranówki. Meloladio nad Wisłą. Na barkach są restauracje. To mi się podoba. W Koninie by mogli takie coś zrobić na bulwarach. Super by było.
O, grill na fali. Czyli super. Można? Można. Chyba zbliżamy się do Centrum Nauki Kopernik. A w oddali Narodowy. Czyli tu niedługo będzie już cent na metro.